Witajcie. Bardzo się ucieszyłem, kiedy wczoraj wieczorem otrzymałem wiadomość o tym, że jest kolejny raport energetyczny. Zatem spieszę go czytać. Ania jak zawsze daje uwagę na początek. W niektórych fragmentach tekstu z oczywistych powodów nie piszę wprost. Dla lepszego zobrazowania niektórych zjawisk posługuję się opisem dualnej rzeczywistości oraz ziemską rachubą czasu, choć wszystko i tak dzieje się niedualnie, w teraz. Niektóre zjawiska opisuję w możliwie najprostszy sposób, by były one zrozumiałe. Skupiam się głównie na liniach wzrostowych. Ci, co mają tekst zrozumieć, pojmą bez trudu. Tekst warto czytać sercem. Punkt pierwszy. Na początek syntetyczne podsumowanie sierpnia i końca lipca. Miniony okres przyniósł bardzo duży, kolektywnie, przeskok w wibracjach, wibracjach przestrzeni. Ten podniesiony poziom energii będzie miał przełożenie na procesy, jakie czekają nas jesienią i o których będę pisała z wyprzedzeniem w kolejnych raportach. Natomiast szczegółowo ostatni miesiąc wyglądał następująco. dwudziestego lipiec. Wielu ludzi tego dnia odczuwało fizyczne zmęczenie i senność, pomimo braku obiektywnych powodów. Był to efekt przeładowania ciał spływem energii w poprzednich dniach. dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego lipca. To był okres dużego chaosu w przestrzeni. Chaos rozumiem jako stan przeorganizowania pomiędzy dwoma stanami statycznymi. Na poziomie subiektywnym można było odczuwać przyspieszenie czasu, problem ze zdążeniem z różnymi działaniami, poczucie braku czasu, ale też ogólne rozbicie i ból głowy. Dodam, że subiektywne przyspieszenie czasu to efekt dużej liczby procesów zachodzących jednocześnie w przestrzeni. Pomiędzy dwudziestym piątym lipca i trzydziestym pierwszym lipca doświadczaliśmy pięknej energii miłości bezwarunkowej połączonej z wibracją duchowego rozumienia rzeczywistości. dwudziestego piątego lipca. W moim odczuwaniu była to miękka, żółta energia z elementami różu i fioletu. Energia ta dosłownie ładowała przestrzeń i ciała fizyczne. Jej skutki utrzymywały się przez ponad trzy dni, aż do rana dwudziestego ósmego lipca, czasu środkowoeuropejskiego.
Po południu dwudziestego ósmego lipca zaobserwowałem natomiast mocne zakłócenia pochodzące z linii trzy D, które jednak dzień później zostały zneutralizowane przez dopływ następnej porcji wysokowibracyjnej energii, połączonej z mocnym rozbłyskiem klasy X jeden kropka pięćdziesiąt siedem. W tym okresie zarówno rezonans Schumanna, jak i indeks K P wskazywał na obecność silnych energii w polu naszej planety. Pomiędzy pierwszym i ósmym sierpnia. Był to intensywny okres związany z energiami mentalnymi, podnoszącymi świadomość. Wielu ludzi w tym czasie odczuwało to z przerwami, jako bardzo mocny nacisk na czakrę korony, promieniujący aż do czakry gardła, podniesione ciśnienie śródczaszkowe, napór na zatoki, trzecie oko. To był intensywny czas transformacji ciał mentalnych u ludzi, co ma przełożenie na procesy wrześniowe. Patrz dalsza część raportu. Wtedy też miały miejsce dwa rozbłyski słoneczne klasy X, piątego oraz ósmego sierpnia, zaś rezonans Schumanna wielokrotnie pokazywał kilkugodzinne białe wskazania. Pomiędzy dziewiątym i dziewiętnastym sierpnia w tym okresie na skutek schodzących systematycznie energii krystalicznych dokonał się proces kotwiczenia wzorców roli. Więcej na ten temat zobacz poprzedni raport, co zaowocowało dużym przeskokiem kwantowym całej przestrzeni. Wielu ludzi w tym okresie mogło odczuwać silny napór na czakrę korony, promieniujący aż do czakry splotu słonecznego, włącznie z uczuciem rozsadzania serca i piekącym gorącem na splocie słonecznym. Dodatkowo w okresie pomiędzy czternastym i siedemnastym sierpnia doświadczaliśmy mocnego ładowania energetycznego ciał fizycznych, co przełożyło się na realny wzrost energii i witalności. Symboliczną manifestacją tego etapu były też gwałtowne zjawiska atmosferyczne w różnych częściach świata. Burze, wybuchy wulkanów, trzęsienia ziemi, porywiste wiatry. dwudziestego sierpnia przyniósł uspokojenie energii i ciszę w przestrzeni. Właściwie było to już odczuwalne wieczorem dziewiętnastego sierpnia czasu środkowoeuropejskiego. Wielu ludzi doświadczało tego dnia podniesionego poziomu energii i większego poczucia sprawstwa. Punkt drugi raportu.
Wrzesień jest miesiącem przejściowym i zamyka pierwszy trzymiesięczny okres związany z procesami energetycznymi skierowanymi do wnętrza. Więcej szczegółów zobacz poprzednie raporty energetyczne. Jest też miesiącem przygotowawczym do zupełnie nowych energii, które zaczną manifestować się od października i będą obecne w przestrzeni praktycznie do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więcej o tym napiszę w kolejnym raporcie. We wrześniu rozpoczynać się będzie proces głębi. Oznacza to, że procesy, które miały miejsce w lipcu i sierpniu, otwierają we wrześniu dostęp do znacznie głębiej ukrytych, a dotąd nieuświadomionych wzorców. Wielu ludzi we wrześniu po raz pierwszy doświadczy prawdziwej wewnętrznej mądrości, wiedzenia bez udziału umysłu. To zrozumienie i jednoczesna akceptacja z poziomu serca. To pozwoli automatycznie wejść także w wyższy, kolejny już poziom osobistej mocy. A to z kolei przyniesie znacznie bardziej konstruktywne zachowania w codziennych sytuacjach. I tu mała dygresja Ani. Do dużej w efekcie zmiany w życiu potrzeba często minimalnie zmienionej reakcji początkowej na określoną sytuację. Ta minimalna zmiana może być właśnie związana z innym rozumieniem rzeczywistości i reakcją świadomą, nie zaś jak dotychczas odruchową. Generuje ona kompletnie inną odpowiedź przestrzeni, ponieważ inny jest poziom wibracji nadawcy. To z kolei wpływa na inny, dalszy przebieg interakcji z przestrzenią i zmianę w efekcie końcowym. To głębsze z poziomu indywidualnego spojrzenie na różne życiowe okoliczności, pracę, relacje, codzienne sytuacje pozwoli w efekcie wygenerować też znacznie bardziej konstruktywne z poziomu kolektywnego podejście do pojawiających się sytuacji. Ta zmiana spowoduje też, że linia upadająca straci sporą część dotychczas uzyskiwanej energii, która pochodziła właśnie z tych odruchowych i niskowibracyjnych reakcji ludzi. W praktyce zamanifestuje się to z jednej strony silniejszymi próbami pozyskania takiej energii, ale też od września zaobserwować będzie można przyspieszone odchodzenie wielu istot z tej linii. Trzeci punkt raportu.
Proces głębi, który spowoduje prawidłowe, bo opierające się o prawdę, ujrzenie i zrozumienie pierwotnych wzorców leżących u podstaw określonych sytuacji, relacji, uruchomi też we wrześniu kluczowy proces, jakim jest bardzo silna wewnętrzna motywacja i działanie w kierunku zmiany. To zasadnicza odmiana po wielu miesiącach, kiedy to spora grupa ludzi mogła odczuwać zniechęcenie czy nawet frustrację wynikającą z braku efektów zmian, zarówno indywidualnych, jak i kolektywnych. Działania opierające się o prawdę w połączeniu z silną motywacją dadzą automatycznie szybkie efekty, które zasadniczo podniosą subiektywne odczucie sprawczości, uruchomią dostęp do poczucia wewnętrznej mocy i wpłyną na dalszą motywację do działania. We wrześniu czeka nas więc spory ruch w przestrzeni i w tym zakresie. Dodam też, że proces wewnętrznej motywacji i działanie w kierunku zmiany bardzo mocno jest też wspierany przez ludzi będących wzorcami roli, którzy tworzą i utrzymują przestrzeń energetyczną na dostatecznie wysokich wibracjach. Więcej na ten temat zobacz raport energetyczny z sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dobra wiadomość jest taka, że wrzesień to bardzo dobry czas na zabieranie się za tematy, które do tej pory, mimo wielu starań i chęci, nie wychodziły, a wymagają zmiany. Dla wielu ludzi będzie to długo oczekiwane potwierdzenie ich sprawczości w życiu, co spowoduje skokowy przyrost mocy. Dotyczy to nie tylko przestrzeni indywidualnej, ale też kolektywnej. Tworzenie rozwiązań służących ludziom i aktywna współpraca ludzi w tym zakresie. I tu znów mała, ale ważna dygresja Ani. Jest zasadnicza różnica pomiędzy posiadaniem określonych umiejętności i potencjału, a świadomością i przekonaniem, że tak jest. Z moich obserwacji wynika, że wielu ludzi, pomimo posiadanych talentów i darów, w pełni gotowych do zamanifestowania, nie manifestuje ich tylko dlatego, że nie ma świadomości, iż je posiada i lub w nie wierzy, że potrafią to zrobić. W tym kontekście uwaga na kodowanie wzorca ofiary. Ten skokowy przyrost mocy zaowocuje, szczególnie pod koniec września i w kolejnych miesiącach, znacznie większą lekkością w działaniu. Wspominana wielokrotnie przeze mnie w poprzednich raportach bezwysiłkowość stanie się od września codziennością dla znacznie szerszej grupy ludzi.
Punkt czwarty raportu. To będzie lepsze i głębsze widzenie zakrytych do tej pory sytuacji i wzorców i spowoduje też, że od września coraz więcej ludzi zacznie prawidłowo wybierać to, co faktycznie im służy. Będą w stanie prawidłowo, w oparciu o prawdę, zobaczyć i zrozumieć. I znowu dotyczy to bardzo różnych obszarów życia. U jednych będzie to powrót do zdrowych nawyków życiowych, u innych obszar relacji, na przykład wychodzenie z relacji niesłużących, rodziny albo pracy lub miejsca zamieszkania. Ten wybór właściwego kierunku związany jest też z procesem stanowczości i stawiania granic. Także, a może przede wszystkim, energetycznych. Wspominałam o tym już w poprzednich raportach. Jednak we wrześniu ludzie, którzy jeszcze nie odrobili tej lekcji, będą doświadczali bardzo konkretnych sytuacji uczących albo wymuszających, zależnie od stopnia opanowania tej sztuki, stawiania granic. Oznaką, że w tym obszarze jest jeszcze coś do przepracowania, będzie najczęściej poczucie przytłoczenia i albo lub wyczerpania, nie tylko fizycznego. W początkowej fazie stawiania granic może to u części ludzi wywołać konflikty z otoczeniem lub subiektywne poczucie osamotnienia jako efekt odłączenia się od dotychczasowych wzorców, ludzi czy sytuacji. Jednak jest to stan krótki i przejściowy, który także może być dobrym sprawdzianem, na ile człowiek potrafi wytrwać przy swoich wyborach. I punkt piąty raportu. Wrzesień będzie także miesiącem pozwalającym ze znacznie większą uważnością skupić się na osobistych procesach wewnętrznych. Tym bardziej, iż lipiec i sierpień były miesiącami pokazującymi, na ile dotychczasowe działania z pierwszej połowy roku opierały się na prawdzie i przyniosły bezwysiłkowy efekt. Zależnie od linii czasowej reakcje będą różne. Ludzie, którzy wybrali dalszą ewolucję, będą mieli okazję przetransformować do warstwy świadomej kolejne warstwy tego, co do tej pory było ukryte. A dzięki temu zyskają też dostęp do kolejnych warstw swoich możliwości i talentów. Schodzące we wrześniu energie będą bardzo wspierały ten proces. W przypadku linii upadającej lub ludzi z linii środkowej, którzy nadal opierają się zmianom, wrzesień może być dość nieprzyjemnym miesiącem, powodującym nasilenie lęków i sytuacji destruktywnych w życiu. Przestrzeń z większą intensywnością pokaże to, co wymaga transformacji do wyższych poziomów świadomości, a co nadal jest wypierane.
Zawsze jednak, w każdym momencie jest tutaj możliwość wyboru i dalszych działań w kierunku wzrostowym. Procesy indywidualne związane z transformacją osobistej strefy nieświadomej przełożą się też na wymiar kolektywny i przyniosą w efekcie od października dalsze ujawnienia tego, co było ukrywane. Najogólniej mówiąc, chodzi szczególnie o brak transparentności finansowej i relacyjnej w działaniach i działania na szkodę ogółu. Znowu nie jest to temat nowy, ale od września przebierze, przybierze na intensywności i widoczności w przestrzeni publicznej i stanie się widoczny dla większej grupy ludzi. Punkt szósty raportu. Wrzesień to także bardzo dobry miesiąc na budowanie różnego rodzaju relacji i zacieśnianie współpracy wokół konkretnych celów. Ciekawe jest to, że w wielu przypadkach będą to relacje i współpraca z ludźmi już znanymi, ale takimi, z którymi pomimo chęci do tej pory nie udało się takiej relacji zbudować z różnych powodów. W wielu przypadkach nie było to możliwe, ponieważ dopiero teraz przestrzeń przynosi energię uruchamiające proces dyplomacji. Wspiera on łączenie się i wspólne działanie pomimo różnic. Szczególnie wartościowe są tutaj działania mające swoje mocne osadzenie w rzeczywistości materialnej, związane z tworzeniem konkretnych rozwiązań do praktycznego zastosowania w życiu. Mała dygresja Ani. Wibracje dyplomacji spowodują we wrześniu dużo większą łatwość nawiązywania różnego rodzaju relacji i wysyp pomysłów na wspólne działania. Istotne jest natomiast bycie uważnym i działanie zgodnie z własną strategią energetyczną i autorytetem decyzyjnym. Zobacz profil psychologiczno-energetyczny. Jest to potrzebne, by prawidłowo ukierunkować własną energię. Nie zabraknie bowiem we wrześniu różnego rodzaju rozpraszaczy energii, uwagi, sztucznie tworzonych inicjatyw celem pozyskiwania energii od ludzi. Dotyczy to także obszaru rozwoju duchowego. Warto więc mądrze wybierać to, co zasila się własną energią. Punkt siódmy raportu. Wrzesień, a konkretnie jego trzecia dekada, przyniesie także proces wspierający dobrostan ludzi w szeroko rozumianej sferze szczęśliwego życia. To bardzo dobry czas na celebrację życia i cieszenie się tym, iż wcielenie na ziemi pozwala doświadczyć życia przez materialne ciało. Dla jednych więc będzie to dosłownie smakowanie życia poprzez dobre jedzenie, a dla innych bardzo dobry czas na rozwinięcie własnych pasji kulinarnych, przykładowo.
We wrześniu przestrzeń wesprze wszystkich tych, którzy dbają o własny dobrostan na poziomie ciała lub ludzi wykonujących zawody skierowane na dobrostan ciała innych. Praca z ciałem, tworzenie zapachów, kulinaria, wszelkie kreacje artystyczne, także poprzez dźwięk, obraz czy inną formę ekspresji. Jeśli więc czytając ten tekst ktoś poczuje powołanie w tym kierunku, to wrzesień jest bardzo dobrym okresem na zajęcie się właśnie tymi tematami. A dla wszystkich tych, którzy już odkryli swoją pasję i powołanie w tym kierunku, wrzesień pozwoli jeszcze bardziej rozwinąć skrzydła w tych obszarach, czego wszystkim nam z całego serca życzę. I punkt ósmy i ostatni raportu. Podsumowanie raportu i wspólna kreacja na wrzesień. Cele dla pojedynczych ludzi. Pierwszy. Odwaga we wdrażaniu zmian do własnego życia. Cel drugi. Stawianie granic i działanie zgodnie z własną strategią energetyczną i autorytetem decyzyjnym. Punkt trzeci. Dostrzeganie i pielęgnowanie tego, co opiera się na prawdzie w życiu człowieka. Cele dla kolektywu ludzkiego. Cel pierwszy. Rozumienie szerszego kontekstu i zmiana tego, co nie służy ludziom jako ogółowi. Cel drugi. Dalsze wypełnianie przestrzeni nowymi wzorcami zachowań opartymi o wolność, odpowiedzialność osobistą i miłość bezwarunkową. Wibracje pięć D. I cel trzeci. Utrzymywanie wewnętrznego spokoju także w procesie ujawniania. Z miłością autorka Anna Architektura. Anna zachęca też do zapoznania się z wcześniejszym cyklem raportów energetycznych, które są dostępne na jej stronie internetowej h t t p s dwukropek slash slash architektura osobowości kropka com. Nie tylko niosą one informacje, ale przede wszystkim kotwiczą u ludzi nowe energie i pozwalają utrzymać wyższy poziom wibracyjny. Pod spodem, pod, w opisie tego nagrania znajdziecie wszystkie linki do strony Ani i kontakt do Ani. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i do następnego raportu. Trzymajcie się, cześć.